Mam komunikat!
Wsiadaj już, bilet bierz! Mega Express! Mega mocny, szybki też! Mega, Mega Express! Ekipę dziś czeka test! Mega Express! Już na nas czas! Towar nasz musimy wieść! Szybko każdy pomoc nieść! Nie zwlekajcie dłużej, bo czas na tor!
Miłosz spieszy z pomocą. I jesteśmy w tunelu nietoperzy. Nikuś mówi, że się uszkodził. Zbadajmy sprawę, zanim ktoś tu jeszcze przyjedzie.
Powiedział, że coś się stało przy wjeździe, ale niczego tu nie widzę. Stój! To jest to!
To poważniejsza sprawa niż sądziłem.
Zaczyna się kruszyć! Nikuś przekierował już wszystkie pociągi. Będziemy mieli dość czasu na naprawę.
Chyba raczej nie. Zbliża się Tom.
A jeśli o niczym nie wie, powiemy mu?
Nie zdążymy! Szybko dokonam naprawy, zanim Tomowi stanie się jakaś krzywda!
Tunel się wali, a Tom jest coraz bliżej.
Muszę to trzymać, inaczej Tom może się rozbić! Naciskam już z maksymalną siłą! Tunel jest zbyt ciężki!
Dasz radę, Miłoszu. Nikt nie zna się na naprawach tak jak ty.
Mechanik Miłosz nie odpuszcza!
Cześć czołem! Stuku tuku szum!
Uff.
Udało ci się uratować Toma!
Teraz uratujmy tunel.
I gotowe. Wygląda jak nowy.
Stuku tuku juhu! Dobrze ci poszło!
Mnie? To ty nie pozwoliłeś, by tunel się zawalił. I złapałeś w locie wielki głaz, zanim uderzył w Toma. Nikt nie jest w stanie cię zastąpić.
O, przestań, bo od tego piszczą mi koła.
To prawda. Nie ma rzeczy, której byś nie utrzymał. I zawsze masz przy sobie odpowiednie narzędzia. Pamiętasz, gdy na stacji Stromy Stok powstrzymałeś lawinę? Albo wtedy, gdy most się uszkodził, a ty miałeś odpowiednie narzędzie, by go naprawić? A gdy konieczne były naprawy na stacji Plaża, ty wiedziałeś, co robić. Ty! Umiejętność rozwiązywania problemów budowlanych to coś pięknego.
O! Mała sówka! O, pewnie wypadła z gniazda.
Miłoszu, możesz pomóc?
Chyba nie mam narzędzi do tak delikatnego zadania.
To pewne, że masz. Ty zawsze wiesz, co trzeba zrobić. Załatwmy to razem. Ja potrzymam sówkę, a ty nas podnieś podnośnikiem.
Doskonały pomysł! Wskakuj!
Proszę bardzo, wracaj do mamusi.
Miałaś rację. Mam odpowiednie narzędzia do wszystkiego, ale nie dałbym rady bez mojej przyjaciółki.
O, i mamy wspaniały zespół. <laughs>
Start!
To już ostatnia skrzynia, Miłoszu.
Wszystko mamy załadowane. Zaraz będzie tu Pola, żeby zawieźć was do stacji muzeum.
Takiej wycieczki jeszcze nie było. Tak się cieszę, że zobaczymy model komety.
Z czego są zrobione prawdziwe komety? Z ogromnych kosmicznych kamieni?
To asteroida. W kometach znajdziesz lód, mroźny pył i gazy.
Czyli to wielka kosmiczna śnieżka?
Ale byłoby cudownie, gdyby tak dolecieć do komety przed kimkolwiek innym.
Byłoby wspaniale! To by było stuku tuku jej!
Kosmos musi poczekać. Mamy całą masę pracy. Na tor!
Zobaczymy się później na stacji muzeum! Stuku tuku juhu! Dojechaliśmy bezpiecznie do stacji muzeum.
Uwielbiam tu być.
A ja na to oraz pora, by mega klucz poszedł w ruch! Zbudujmy kometę!
Hmm, mam wrażenie, że zbudować ten model będzie nam łatwiej niż myślałam. I mamy masę czasu do przyjazdu Poli z klasą Amandy.
To może zrobimy sobie objazd muzeum?
Pewnie! Woohoo!
Broń się! <laughs> Ekstra!
Rar! Jestem dinozaurem!
A, dinozaur! Jej!
Woohoo!
Ale to była jazda! Będzie tu jeszcze lepiej, gdy już zbudujemy naszą kometę! <gasps> Kometa!
Ta, tak wciągnęła nas zabawa, że zabraknie nam czasu, by ją złożyć.
Zdążymy, zanim wszyscy przyjadą, bo przecież mechanik Miłosz i Lila wiedzą co i jak!
Mam pociąg pełen dzieciaków gotowych do zwiedzania. Jejku! Ale fajnie!
Wow!
E, gdybyśmy tylko mieli jakichś astronautów gotowych wybrać się na misję. Ale czad!
Kto by pomyślał, że przyjdzie tylu astronautów? Każdy spróbuje. Lilo, masz ochotę spróbować pierwsza?
Jak nie, jak tak?
To przygotujmy cię do lotu. Tu centrum dowodzenia. Mamy już pozwolenie na start. Trzy, jeden, odlot!
Dwa, jeden, odlot! Woohoo! Tak! Ale Fajnie! Dzięki wam wyprawa do muzeum jest wprost kosmiczna!
Wiesz, jakie są pociągi. Lubimy dobrą jazdę.
Wyprawa szlakiem budowli.
O! W samą porę, Zbychu. Trzeba mi rady najlepszego budowniczego w mieście. Bardzo bym chciała narysować swój budynek.
O, chętnie pomogę. Mów, o jaki budynek ci chodzi?
Wciąż nie wiem, w tym cały problem. Chciałabym obejrzeć twoje budowle, żeby się zainspirować.
Uuu, czeka nas wyprawa, ale super! Proszę wsiadać, drzwi zamykać i jedziemy!
Tak jest!
Kierunek? Coś, co uwielbiam! Most fanfarowy!
Może narysuję most zwodzony? Mogłabym wykorzystać łuki według twojego projektu.
Dobry pomysł, ale łuki jedynie podtrzymują fanfary.
Serio?
Tak, chciałem stworzyć most, który gra muzykę, żeby przejazd przez niego był stuku-tuku super. A, miód na moje koła.
Podczas przejazdu przez mój most zwodzony odpalałyby się fajerwerki.
I to jest most, przez który bym jeździł.
Moglibyśmy teraz przejechać przez wygórki?
Pewnie.
Podoba mi się, że użyłeś belek przy budowie tej przeprawy. Ale dlaczego nie zastosowałeś betonu?
Beton nie zgrałby się dobrze z kwiatkami.
Wow!
Zasadziłem je blisko, żeby z mostu czuć było ich zapach. Do tego beton nie pasował kolorystycznie.
Stworzyłeś najlepiej pachnący most świata.
A teraz ostatni przystanek naszej wyprawy to stacja farma.
Silos zbożowy dla Krzysia i Krysi to też twoja robota. Jesteś pociągiem o wielu talentach.
Mówisz? Przecież nie będę trąbił, jaki jestem wspaniały.
Ja zatrąbię za ciebie. <laughs> Na farmie najbardziej lubię koło wodne, ale lepiej nie mów tego świnkom. <laughs> Mam już dość pomysłów, żeby zacząć. Czas na tor!
Cześć, kaczki! Pa, pa! Kwa, kwa! <laughs>
Zanim zobaczysz, chcę, żebyś wiedział, że nasz objazd zainspirował mnie.
O, dzięki, Lilo. Też się dobrze bawiłem.
Podoba mi się wszystko, co zbudowałeś, więc narysowałam to dla ciebie. Umieściłam tu wszystko, co podoba ci się w mieście.
Jej, to dla mnie? A, ale fantastyczny most! Dodałaś drzewa i kwiaty i jeszcze płot. A, uwzględniłaś wszystko. Dziękuję. Balet!
Najpierw sanki na stromym stoku, potem surfowanie nad morzem.
Nikusiu, plaża i śnieg w jeden dzień? Fantastycznie! Na maksa!
Cześć, Zbychu! Wybierzesz się z nami na stację Stromy Stok? Zbudowałbyś z nami fort śnieżny.
Miałbym zbudować z wami tort śnieżny? O, brzmi nieźle, ale szykuję niespo... A znaczy, nie mogę, y, nic nie szykuję. Pa!
Może już się umówił z innymi pociągami.
Chyba wszyscy już pojechali. Świetnie. To biorę się do roboty.
Według moich kalkulacji mamy dość kanapek dla ośmiu osób. I dla psa.
Cześć!
Cześć, Zbychu! Robimy sobie piknik o zachodzie słońca na stacji Mruczymiś. Jedziesz z nami?
Wybacz, Max, muszę robić to, co właśnie robię. To żadna niespodzianka!
A myślałam, że wczoraj dziwnie się zachowywał.
Muszę trzymać się planu i dzisiaj skończyć. Jutro wielki dzień!
Specjalna przesyłka do rozdzielni! Otwórzcie, otwórzcie!
Co to takiego?
Nie mogę wam tego powiedzieć, bo to niespodzianka.
Dostaliśmy zaproszenie na stację Budowa, ale nie jest podpisane.
To mi wygląda na prawdziwą zagadkę. Zobaczymy, kto je przysłał. Dojeżdżam do naszej stacji Budowa.
Jeśli dobrze pamiętam, na stacji Budowa nie było żadnych trybun.
Teraz już są do waszego użytku.
Zbychu, tym właśnie zajmowałeś się przez kilka ostatnich dni? Budową trybun?
Tym i jeszcze trenowaniem.
Trenowaniem? Im więcej tłumaczysz, tym bardziej nic nie rozumiem.
Rozsiądźcie się i wszystko zrozumiecie za krótką chwilę.
Przedstawiamy po raz pierwszy na scenie Zbuduj Zbych zatańczy w swojej wersji budowlanego baletu.
Jej!
Jej!
Tak! To było super!
Kto wiedział, że masz taki talent?
Ojej, cudownie, że wam się podobało.
Podobało? Było mega! Tańcz jeszcze raz!
Kto lepszy?
Proszę, Miłoszu, wszystko powinno działać jak nowe.
Dzięki, Lila. Wydaje mi się, że mam już najmocniejszy podnośnik w całym Ciuchcinie.
Przyhamuj, Miłoszu! Twój podnośnik jest całkiem niezły do podnoszenia, ale nie ma szans, żeby był mocniejszy od mojej potężnej zgniatarki!
<laughs> Zobaczymy, jak podtrzymujesz most tą swoją zgniatareczką.
Jest tylko jedno rozwiązanie. Sprawdźmy, który z was zna fajniejsze sztuczki. Pora na...
Turniej pociągowy!
Turniej pociągowy!
Tak!
Zwycięży pociąg, który wykona fajniejsze sztuczki swoim wagonem. Zaczyna najszybszy pociąg w Ciuchcinie. Brawa dla towarowego Toma!
Tak!
Nikt nie pokona mojej zgniatarki! Stuku, tuku, ciuch, ciuch! Zgniatarka artystyczna!
Ekstra!
Trudno będzie to przebić. A teraz powitajmy pociąg, który zawsze podnosi nas wszystkich na duchu. Miłosza!
Szukacie potęgi? Mój podnośnik was nie zawiedzie!
Jak mogłem dać się na to namówić? O! Pamiętaj, nie możesz mnie zawieść! O! Tylko nie przesadź! O!
Jej! Przyznaję, że naprawdę potrafisz żonglować ciężarami. A teraz powitajmy tu ratownika! Jej! Wow!
I tak dopłynę do zwycięstwa!
Całkiem niezły jest ten wąż. Dobrze, Lidio, teraz ty.
Serio? Och, mój zwyczajny wagon z piankami do pakowania przenigdy nie dorówna waszym cudeńkom.
Dalej, Lidio!
Lidio, spróbuj!
Nic się nie bój!
Dobrze, spróbuję. No, podoba się?
Jakie to piękne! Huh?
I chyba wiemy, kto wygrał!
Serio? Zwyciężyłam w turnieju pociągowym? Ja?
Tak! Twój obraz jest przepiękny, Lidio.
Dziękuję, kochani. Tak się cieszę, że aż koła mi się trzęsą.
Gdzie jest Kozek?
Dziękujemy, że przyjechałaś pomóc nam ze zwierzętami. Te biedactwa tak strasznie się boją burzy, że aż szok. Ale teraz, gdy mają tu do zabawy ciebie i Felę, to są szczęśliwsze od kijanek w stawiku.
Nie musisz nam dziękować, to przyjemność.
A ja chętnie pokręcę lasem, jeśli jakiś zwierzak będzie w potrzebie.
Krzysiu, na pewno wszystkie zwierzęta są na stacji?
Nasze zwierzaki są bezpieczne w swoich zagrodach. Krowy, owce, świnie, kozy.
A co do kóz, zobaczę co u Koska. Biedaczysko jest na tym korkociągu zupełnie sam.
Zabiorę się. Mogę się przydać, jeśli w czasie burzy zaliczysz jakąś awarię. Jedziemy po kozę!
Iha!
Kozek! Hmm. Nie zastałam Koska w domu.
Nie możemy pozwolić, by w środku burzy gdzieś wędrował.
Chciałabym wiedzieć, gdzie on jest.
Sprawdźmy stromy stok. To jedno z ulubionych miejsc Koska.
Miałaś rację. To on. Trzymaj się, Kosku! Zaraz uratujemy cię przed burzą!
Wskakuj! Cała masa twoich kumpli czeka na ciebie na stacji Farma. A niech to, już go nie ma.
Musimy znaleźć Koska. Sądziłam, że pójdzie w stronę mostu fanfarowego, ale nie ma go tu. I powoli nie mamy już czasu. Dokąd jeszcze lubi chodzić?
On uwielbia obóz Mruczymiś. Coś czuję w kołach, że tam właśnie go znajdziemy.
Kosku! Pokaż się, Kosku! Jedź z nami do miłej, suchej, bezburzowej stodoły.
W każdej chwili może zacząć lać. Jedźmy po Krzysia i Krysię. Jeśli mamy znaleźć Koska, przyda się pomoc. Dojeżdżam do stacji Farma! Obyśmy tam dotarły przed burzą. Krysiu, szukaliśmy wszędzie, ale nigdzie nie znaleźliśmy Koska. Trzeba nam pomóc.
Pewnie, ale on jest tutaj. Dotarł na farmę tuż przed wami.
O, proszę, proszę i słodko chrapie.
Miło cię widzieć, Kosku. Od dzisiaj jego ulubione miejsce to stacja farma.